Czy wiesz, że drobna zmiana w tym, jak rozmawiasz z ludźmi, może ogromnie poprawić relacje, jakie masz z tymi osobami? Z dzisiejszego filmu poznasz 11 zmian w sposobach rozmawiania, które robią największą różnicę w relacjach z ludźmi. I to zarówno w relacjach zawodowych, jak też prywatnych. Obejrzyj ten film do końca i od natychmiast wyeliminuj najczęstsze błędy, które mogą Cię w kontaktach z innymi ludźmi kosztować sporo nerwów, czasu i utraconych sposobności. Pierwsza zmiana w komunikacji, która od razu mogłaby teleportować relacje na zupełnie inny poziom, to wyeliminowanie z Twoich nawyków komunikacyjnych wypominania drugiej stronie różnych rzeczy. Pamiętaj, wypominki są w listopadzie i zostaw je na tamten czas i tamte okoliczności. Nie wypominaj rozmówcy, że kiedyś coś ci przykrego powiedział, nie wypominaj, że kiedyś miał takie zdanie i taką opinię, a teraz je zmienił. Nie wypominaj, że ty coś kiedyś dla niego zrobiłeś, a on teraz jest taki niewdzięczny i nie docenia tego, co dostał. Wypominanie różnych rzeczy, zwłaszcza negatywnych, dla rozmówcy nie tylko zazwyczaj nie prowadzi do niczego dobrego i nie jest konstruktywne, ale też każda taka sytuacja zasiewa ziarenko, z którego wyrasta później cały krzew niechęci do ciebie i oporu przed komunikacją z tobą. Nikt z nas nie lubi, gdy coś mu się wypomina. Gdy w relacji odbieramy, że druga strona ma do nas tylko ciągle jakieś pretensje i roszczenia, więc w swojej komunikacji spróbuj ograniczyć sygnalizowanie drugiej stronie takich rzeczy. Ja wiem, widzę i obserwuję, że często popadamy w takie tony nieświadomie. Często też można to zauważyć na przykład u osób starszych, które usiłują wywrzeć presję, stosując niewybredne metody manipulacji i wpływu, szczególnie upodobawszy sobie właśnie to wywoływanie poczucia winy. Nie bądź jedną z takich osób. Jeśli wiesz, że tak ci się zdarza i masz takie tendencje, to po pierwsze, spróbuj przyłapywać się na takich sytuacjach. Jeśli będziesz to robić odpowiednio często i odpowiednio uważnie, to z czasem zaczniesz się przyłapywać jeszcze zanim padną z twoich ust niepotrzebne wypominki. No o to przecież nam chodzi. A po drugie, jeśli masz pokusę, by zacząć litanię wypominkową pod adresem osoby, z którą chcesz jednak mieć dobrą relację, odpowiedz sobie najpierw na 3 pytania. Po pierwsze, po co? Po drugie, co to zmieni? I wreszcie po trzecie, czy na pewno w ten sposób osiągniesz rezultat, na którym ci zależy? Zastanów się nad tym, bo często się zdarza, że znacznie lepszą relację z drugą stroną będziesz mieć, jeśli pewne kwestie przemilczysz lub powiesz coś nieco inaczej. Aby skutecznie pozbyć się nawyku wypominania różnych rzeczy, postaraj się wyczulić w twoich codziennych rozmowach na zdania i wypowiedzi zaczynające się od słów ty powiedziałeś, że, miałeś przecież zrobić to i to, na przykład zadzwonić do mnie wczoraj wieczorem, albo obiecałeś to czy tamto. Zapamiętałeś? Jeśli tak, to teraz druga zmiana w komunikacji, która znacząco zmieni twoje relacje. Ta zmiana to okazywanie zrozumienia.
Zazwyczaj, nawet jeśli się z kimś nie zgadzasz, nawet jeśli masz inne zdanie i inną opinię na dany temat, to możesz okazać zrozumienie. Możesz powiedzieć: rozumiem, że nie podoba ci się to, co się stało. Rozumiem, że jesteś rozczarowany. Rozumiem, że chciałbyś, żeby to było inaczej. Okazywanie zrozumienia to takie budowanie mostów pomiędzy ludźmi, budowanie porozumienia i wzmacnianie relacji. W moich czasach nastoletnich było takie powiedzenie, że na pytanie rozumiesz? Odpowiadało się rozumiem, tylko pojąć nie mogę. Ono jest takie trochę z przymrużeniem oka, ale przywołuję ci je, żebyś zapamiętał, że bardzo często w różnego rodzaju relacjach i prywatnych, i zawodowych, nawet jeśli się z czymś nie zgadzasz, nawet jeśli nie pasuje to do twojego obrazu świata, to możesz często okazać zrozumienie. A to znakomicie wpłynie na to, jak druga strona będzie cię odbierała, jak będzie traktowała to, co do niej mówisz i czy kiedyś w przyszłości będzie chciała z tobą jeszcze szczerze i otwarcie komunikować. To okazywanie zrozumienia fajnie może zastąpić różnego rodzaju wypominki, o których mówiliśmy wcześniej. Wyobraź sobie sytuację, w której druga strona spóźnia się na spotkanie. Na przykład pół godziny. Czekasz, denerwujesz się, ona w końcu przychodzi i mówi: przepraszam za spóźnienie. I teraz mamy dwa warianty. W pierwszym ty mówisz, że jak mogłeś się znowu spóźnić, tyle czasu już na ciebie czekam, dziś się spóźniłeś, tamtym razem się spóźniłeś, no nie można na tobie w ogóle polegać. Po takim wstępie możesz śmiało założyć, że całe spotkanie, dalsza rozmowa upłynie już w nie najlepszej i dość nerwowej atmosferze. A teraz wyobraź sobie drugi scenariusz, który zaczyna się tak samo, ale po słowach przepraszam za spóźnienie, ty odpowiadasz: rozumiem, że miałeś ważny powód. I zastanów się teraz, jak zmieni to atmosferę i klimat spotkania. Punkt wyjścia jest ten sam, ale rezultat zupełnie inny. Czujesz różnicę? Spróbuj popracować w najbliższym tygodniu nad takim okazywaniem zrozumienia, a zobaczysz, jak szybko i pozytywnie wpłynie to na twoje relacje z innymi ludźmi. Trzecia zmiana to dotrzymywanie słowa. Brzmi banalnie? A ile razy umawiasz się z kimś, że coś zrobisz, na przykład zadzwonisz, spotkasz się, a potem zmiana planów i nie dotrzymujesz słowa. Jeśli mówisz, że coś będzie, to niech będzie na pewno. Niech twoje słowa mają znaczenie. Czasem autentycznie zaskakuje mnie to, jak w dzisiejszych czasach można pozytywnie się wyróżnić tylko z taką pozoru dość prostą rzeczą, jak dotrzymywanie danego słowa. Trochę to zresztą smutne, że coś, co powinno dla każdego być oczywiste, być pewnego rodzaju standardem, jest jednak rzeczą i cechą wyjątkową. Widać to przy dotrzymywaniu terminów, przy dotrzymywaniu ustaleń i to zarówno znowu w relacjach i zawodowych, i prywatnych. Na tym punkcie zresztą ja osobiście jestem dość mocno wyczulona, bo dla adwokata termin to rzecz święta. Ale spróbuj przekonać się, jak bardzo zmieni to też twoje relacje z innymi ludźmi, gdy zaczniesz pilnować dotrzymywania dokonanych ustaleń. Jeśli mówisz, że zadzwonisz wieczorem o 7, no to zadzwoń wieczorem o 7, a nie o 8 albo następnego dnia rano.
I jeszcze jedna super istotna rzecz. Jeśli coś się zmieni albo z jakichś przyczyn nie będzie możliwe z Twojej strony wywiązanie się z dokonanych ustaleń, to koniecznie poinformuj o tym drugą stronę i to najlepiej jeszcze zanim minie termin, na który się umówiliście. Jeśli druga strona będzie mieć doświadczenie, że może polegać na Twoich słowach i na Twoich zobowiązaniach, to zobaczysz, jak nagle otworzy się przed Tobą całe mnóstwo sposobności i prywatnie, i zawodowo. No nie tylko poprawi to Twoje relacje, ale może też sprawić, że staną się zupełnie nowe rzeczy możliwe, których wcześniej nie przewidywałeś. Czwarta zmiana w komunikacji to naucz się dziwić. W sytuacjach, gdy nie rozumiesz drugiej strony, gdy druga strona postępuje według ciebie niewłaściwie lub nieracjonalnie, albo gdy zaczyna cię atakować lub wylewać na ciebie swoje frustracje, spróbuj się dziwić. Okazuj zdumienie zamiast obrażać się, albo też zamiast przyjmować od razu postawę obronną lub atakować drugą stronę. Zamiast krzyku i oskarżeń, naucz się zadawać dobre pytania i tej broni używaj w sytuacjach wysokiego napięcia. Dobre pytania, gdy druga strona zaczyna się mocno nakręcać, to na przykład wypowiedziane spokojnym głosem: co się stało? Albo co chcesz przez to osiągnąć, zachowując się w ten sposób? Możesz też zapytać, czy naprawdę spodziewasz się, że to dla ciebie zrobię, jeśli będziesz się w ten sposób do mnie zwracał? Okazywanie zdziwienia, zdumienia czy zaskoczenia może być bardzo skuteczną bronią, zarówno gdy ktoś próbuje wyprowadzić cię z równowagi, jak też gdy formułuje wobec ciebie na przykład nieuzasadnione oskarżenia. Wiem, że łatwiej to powiedzieć niż zrobić, ale jeśli zaczniesz pracować nad wypracowaniem w sobie takiej postawy i takiej reakcji, to zobaczysz, jak skutecznie zmieni to twoje relacje i sposób traktowania ciebie przez innych ludzi. Zwłaszcza jeśli masz w swoim otoczeniu osoby narcystyczne, zaburzone albo takie, które lubią prowokować i okazywać swoją wyższość. Gdy ktoś chce ciebie sprowokować, a ty okażesz zdziwienie, to nie tylko taka prowokacja się nie uda, ale też wybijesz drugą stronę z tego prowokacyjnego trybu, bo taka reakcja jest zupełnie inna niż to, czego rozmówca się spodziewa. Dla usprawnienia komunikacji i poprawienia relacji, jakie masz, warto wyrobić w sobie taką ciekawość drugiego człowieka, takie zaciekawienie tym, z czego wynika, że tak czy inaczej się zachowuje, z czego wynika, że używa tych konkretnych słów, które padają z jego ust. I to zaciekawienie warto też połączyć właśnie ze zdziwieniem w sytuacjach, gdy coś nie pasuje do twojego obrazu świata, gdy ktoś reaguje inaczej niż można by się było tego spodziewać. Przyda ci się to nie tylko do budowania głębszych relacji, ale też właśnie do radzenia sobie w różnego rodzaju sytuacjach trudnych i niekomfortowych.
Kolejna rzecz, która sprawia, że bardzo szybko możesz pozytywnie się wyróżnić w komunikacji i która znakomicie wpływa na relacje, to responsywność. Praca nad nią nie tylko wyraźnie poprawi Twoje relacje prywatne, ale też może zdecydować o Twoim sukcesie w karierze zawodowej. Nikt z nas nie lubi, gdy jego telefony, SMS-y albo maile są jak kamień rzucony w wodę i ślad po nim ginie. Nie lubimy, gdy nasze działania są bez odzewu i bez odpowiedzi. A już zwłaszcza, gdy w dzisiejszych czasach w komunikatorze mamy możliwość zobaczenia, że adresat wiadomość nie tylko otrzymał, ale też ją odczytał. W takich sytuacjach bardzo łatwo o poczucie frustracji, odrzucenia i takie poczucie bycia zlekceważonym. A wierz mi, no nie są to uczucia, które chcesz generować w drugiej stronie, jeśli zależy ci na dobrych relacjach. Co z tym zrobić? Jeśli widzisz, że ktoś dzwoni, a nie możesz akurat odebrać telefonu, skorzystaj z szybkich wiadomości w komórce. Może masz gotowe szablony, a może sam sobie odpowiednio przygotujesz treść, jaką chcesz używać i wyślij na przykład: nie mogę teraz rozmawiać, oddzwonię. Albo nie mogę teraz rozmawiać, zadzwoń później. Dzięki temu druga strona nie będzie miała poczucia, że kamień rzucony w wodę zaginął bez śladu, ale będzie czuła, że jest już z tobą w kontakcie. Będzie miała poczucie, że zobaczyłeś wiadomość, oddzwonisz, wie, na co ma czekać, w jaki sposób skomunikujecie się dalej. Daje jej to pewność, że wie, co się dzieje i wie, czego może się spodziewać. To jest bardzo ważne w relacjach. W kontekście responsywności bardzo ważny jest czas odpowiadania na kontakt drugiej strony. Zazwyczaj, jeśli ci na kimś zależy, no to nie masz z tym problemu, żeby reagować i odpowiadać od razu. Ale jeśli chcesz szerzej popracować nad relacjami, które masz, nad swoimi kontaktami z innymi ludźmi, to wyrób sobie taki nawyk, że na przykład oddzwaniasz lub odpisujesz w ciągu 24 godzin od odczytania wiadomości. Ja wiem, że pewnie jesteś osobą zajętą, masz swoje życie, swoje plany, spotkania, zobowiązania, pracę. Pewnie też potrzebujesz się skupić na zadaniach, które masz, no i nie zawsze możesz mieć czas na rozmowy i pogawędki. Ale spróbuj wyrobić sobie taki nawyk oddzwaniania w ciągu doby, albo jeśli ktoś chce porozmawiać dłużej, to oddzwoń i umów się na rozmowę w dogodnym dla ciebie terminie. Taka responsywność jest kluczowa nie tylko dla kontaktów zawodowych, ale też dla utrzymania relacji, które masz w życiu prywatnym. Czas na szóstą zmianę, która może wydać się dość nieoczywista, a która sprawia, że Twoje relacje będą szczęśliwe i trwałe, już choćby ze względu na to, że przestaniesz się w nich frustrować i samemu je sabotować. Ta zmiana to umiejętne stawianie granic i trzymanie się tych granic. Stawianie granic i egzekwowanie respektowania ich przez inne osoby. Jeśli nauczysz się tego i będziesz się tego trzymać, to zobaczysz, że nie tylko Twoje relacje będą bardziej szczęśliwe i trwałe, bo będą zbudowane na tym, jaki naprawdę jesteś, jakie są Twoje wartości i potrzeby, a nie będą dopasowywane do drugiej strony, ale też dzięki temu sam w tych relacjach będziesz się znacznie lepiej czuł, bo będziesz je tworzył z ludźmi, którzy Ciebie szanują i ten szacunek Ci okazują. W końcu, bez względu na to, o jakich relacjach mówimy i kim ta druga strona jest, To nie o wszystkim musisz mówić, nie na wszystko musisz się zgadzać i nie we wszystkim ulegać. Oczekuj szacunku do twojego zdania i do twojej decyzji. Jeśli nie wiesz, jak się za to zabrać, to z racji tego, że temat jest dość obszerny, na moim kanale znajdziesz cały osobny film na ten temat. Podlinkuję Ci go jak zawsze tutaj na dole w opisie pod filmem. A my tymczasem przechodzimy do siódmej zmiany. Ta zmiana to umiejętność proszenia o informację zwrotną i umiejętność jej przyjmowania. Pozbądź się tak powszechnego dzisiaj nastawienia, że informacja zwrotna jest po to, żeby sprawić Ci przykrość, że jest atakiem pod Twoim adresem, atakiem na Ciebie i przede wszystkim na Twoje poczucie własnej wartości. Naucz się prosić o feedback i go przyjmować. Informacja zwrotna to może być najcenniejszy prezent, jaki dostaniesz od drugiej strony w relacji z nią. Ale prezenty dajemy zazwyczaj chętnie wtedy, gdy są mile widziane. Dlatego nie zniechęcaj swoją postawą, swoją reakcją i swoim zachowaniem do tego, by dzielić się z Tobą swoją oceną, odbiorem czy opinią. Nagrałam kiedyś też taki film, jak prosić o feedback i jak go przyjmować. Znajdziesz go też na moim kanale i na dole w opisie pod filmem. I nawiasem mówiąc, zaskoczyło mnie, że nie cieszył się on jakimś szczególnie dużym zainteresowaniem. I było to dla mnie o tyle zaskakujące, że osobiście jestem przekonana, że właśnie zmiana podejścia w tym zakresie, w proszeniu i przyjmowaniu o informację zwrotną sprawiła, że mogłam po pierwsze dowiedzieć się informacji, na które sama pewnie nigdy bym nie wpadła, a po drugie, nawet gdybym wpadła, to dotarcie do tej informacji zabrałoby mi znacznie więcej czasu, znacznie więcej energii i pewnie okupione byłoby większą ilością błędów. Nie bagatelizuj znaczenia feedbacku, zwłaszcza jeśli chcesz mieć dobre relacje i dobre życie. Zmiana ósma to używanie w rozmowach z drugą osobą komunikacji bardziej bezpośredniej i pytanie wprost o jej zdanie, preferencje czy decyzje. Nie bój się otwartej i bezpośredniej komunikacji, bo dzięki niej zbudujesz znacznie lepsze relacje z innymi ludźmi. Najwyżej okaże się, że rzeczywistość jest zupełnie różna od twoich wyobrażeń, a wtedy cóż, no chyba tym gorzej dla wyobrażeń, a nie dla rzeczywistości, prawda? Ale przecież im szybciej o tym się dowiesz, tym lepiej dla ciebie. W rozmowach z ludźmi, jeśli o coś pytasz, pytaj wprost. Czasem krążymy z drugą stroną dookoła siebie, mówiąc różne rzeczy nie wprost i zostawiając sporo przestrzeni na różne nadinterpretacje i domysły. Nie ma nic złego, żeby dla takiej komunikacji wprost używać różnych sformułowań, na przykład pytań typu: co z tego, co powiedziałam, było dla ciebie niezrozumiałe? Albo co dokładnie chcesz przez to osiągnąć? Brzmi zbyt bezpośrednio? Cóż, pamiętaj, że pytania naokoło i nie wprost, choć bywają dyplomatyczne, to długofalowo bardziej szkodzą, bo w relacjach możesz przeżyć wiele lat, myśląc, że druga strona postrzega pewne rzeczy tak samo, a potem nadchodzi dzień próby i okazuje się, że ta wasza relacja wcale nie jest taka, jak to z twojej perspektywy wyglądało. Dlatego zamiast bawić się w podchody i zgadywanki, w kwestiach, które są dla ciebie istotne, komunikuj z drugą stroną wprost. Mów jasno, czego potrzebujesz, jakie są twoje oczekiwania, co zamierzasz zrobić i czego chcesz od twojego rozmówcy, ale też pytaj wprost drugiej strony.
Nie oczekuj, że się domyśli i nie zakładaj też, że coś jest oczywiste. No ja nie zliczę sama, ile frustracji w różnego rodzaju relacjach i zawodowych, i prywatnych mogłabym sobie oszczędzić, gdybym nie zakładała, że coś jest oczywiste i że druga strona postrzega daną sytuację, na przykład naszą relację czy jakieś informacje, dokładnie tak samo jak ja. Wdrażając u siebie nawyk komunikowania wprost o swoich potrzebach i oczekiwaniach, po pierwsze znacząco zwiększysz prawdopodobieństwo, że zostaną one zaspokojone, a po drugie dasz drugiej stronie z jednej strony pewność, że wie, na czym stoi w relacji, a z drugiej daje też poczucie bezpieczeństwa i możliwość planowania różnych rzeczy bez wbudowywania buforów na to, co jest niepewne i niejasne, na to, co jeszcze może się wydarzyć, a o czym nie wie. I choć dobrze jest mieć w życiu i w relacjach plan B, to właśnie taka bezpośrednia komunikacja sprawi, że wystarczy, jeśli poprzestaniesz na planie B i C, bez konieczności przewidywania jeszcze kolejnych wariantów i możliwych scenariuszy. Dziewiąta zmiana w komunikacji, która robi ogromną różnicę w relacjach, to umiejętne przekierowywanie rozmowy z tego, co się stało, na to, co możemy z tym zrobić. Odłóż się tak popularnego rozpamiętywania i wiercenia dziury w brzuchu rozmówcy, przeżuwania przyszłości i tego, co się stało, jak do tego doszło, jak to wszystko przebiegało. A zamiast tego wydrukuj sobie w pamięci pytanie, co możemy teraz zrobić. Zacznij szukać rozwiązań, zamiast płakać nad rozlanym mlekiem. Mleko ma to do siebie, że szybko zaczyna śmierdzieć i wracanie w rozmowach, w myślach do tego, co poszło nie tak, też zaczyna w relacji śmierdzieć. Ustal najpierw, co można z tym zrobić, potem jak uniknąć tego w przyszłości. Wyciągaj wnioski, a nie szukaj sposobu, by się pastwić nad drugą stroną. Tu znów trochę wracamy do tych wypominków, pamiętasz? Zobaczysz, że dzięki takiej zmianie w podejściu do problemu bardzo zyskają Twoje kontakty i Twoje relacje z innymi ludźmi. Zmiana dziesiąta to też rzecz, która jest pozornie drobna, a która może sprawić, że ludzie znacznie chętniej będą chcieli z Tobą przebywać i wchodzić z Tobą w relacje. Chwal i wyrażaj wdzięczność. Jeśli druga strona robi coś dobrze albo przestała robić coś, czego w jej zachowaniu nie lubiłeś, to dostrzeż to i doceń. Zwróć na to uwagę i zrób to głośno. Chcesz przecież wzmacniać pozytywne zachowania drugiej strony, prawda? Pamiętaj też, że wdzięczność jest dobra nie tylko po to, by być człowiekiem szczęśliwym, ale też do tego, by mieć lepsze relacje z innymi ludźmi. Można dzięki wdzięczności się wyróżnić, więc dostrzegaj to, co druga strona robi dobrze, co w jej zachowaniu jest wartościowe, pożyteczne. Podziękuj za rozmowę, podziękuj za inspirację, podziękuj, gdy dostaniesz prezent. To mogą być różne rzeczy, nie tylko rzecz materialna, to może być czas, uwaga. Większość ludzi mówi głośno, gdy coś im nie pasuje, ale gdy jest niezadowolona, to już niekoniecznie się tym dzieli. Nie bądź taki. Mów głośno o tym, co jest dobre i wartościowe. Chwal i dziękuj, a zobaczysz, jak szybko zmieni to na plus twoje relacje, jakie masz z innymi ludźmi.
11. zmiana to umiejętne odpieranie zaczepek słownych. Jasne, jeśli nie musisz, to nie wchodź w konflikt, nie zniżaj się do poziomu atakującego. Ale wykorzystaj inteligencję i znajomość retoryki, by szybko i skutecznie odwrócić argument, przekierować rozmowę, a jeśli trzeba, to też zgasić, skutecznie skontrować i znokautować rozmówcę. Jak sobie radzić w różnego rodzaju potyczkach słownych, nauczysz się z naszej książki Wojna na słowa. Link jak zawsze czeka tutaj na dole w opisie pod tym filmem, a w samej książce znajdziesz opis 17 praktycznych narzędzi wraz z ćwiczeniami, a być może niebawem też opracujemy kurs, dzięki któremu znacząco zwiększysz swoją przewagę w umiejętnościach komunikacyjnych i w umiejętnościach radzenia sobie w takich trudnych sytuacjach. Zanim to jednak nastąpi, rozejrzyj się też po moim kanale, bo znajdziesz tutaj sporo wartościowych materiałów, z których możesz się nauczyć odpierać zaczepki i reagować na ataki słowne. Najlepiej zacznij od tego materiału. Zapisz się na mój newsletter, by być ze mną w stałym kontakcie i spotkaj się ze mną w kolejnym filmie. Powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.